Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie pogadamy o ostatnim spotkaniu dwudziestej pierwszej kolejki, która zakończyła się piętnastego zero trzeciego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Był to mecz Stal Mielec Podbeskidzie Bielsko-Biała. To był bardzo zacięty mecz pomiędzy tymi dwoma drużynami i Stal Mielec wreszcie uciekła od szesnastego miejsca. Ze względu, że wygrała z Podbeskidziem Bielsko-Biała, to tym razem na zmianę Podbeskidzie grzeje szesnaste miejsce z nowym trenerem. A gola strzelił Getinger i Flis dla Stali Mielec, a dla Podbeskidzia Bielsko-Biała Bliński i czerwoną kartkę w ekipie Stali Mielec oberwał Dadocha. Mecz się oczywiście zaczął o osiemnastej.